Drodzy Państwo, tegoroczne święta wielkanocne będą niezwyczajne z wielu powodów. I choć nie dysponujemy czarodziejską różdżką, by odczarować naszą teraźniejszość, życzymy Wam, byście z okazji świąt znaleźli choć jeden powód do radości.
Byście spojrzeli na nasz świat z miłością, dostrzegając całą ferię jego zapachów i barw.
Byście naciszyli swoje uszy dźwiękami budzącej się do życia przyrody, nawet jeśli miałby być to wyłącznie zza okna.
Byście mogli zasiąść do świątecznego stołu, co teraz nie jest tak oczywiste, ze wszystkimi najbliższymi.
By zastawiony stół nie przyćmił ważniejszych niż kulinarne treści wspólnego świętowania. A potrawy? Choćby te najprostsze, smakowały jak nigdy dotąd.
Byście docenili prawdziwą wartość codziennych czynności i gestów, a miłość niech będzie ich wyznacznikiem. Kochanie, śniadanie!
Byście mieli czas na rozmowy z bliskimi, nawet jeśli nie mogą być teraz z wami.
By czas próby pozwolił wam ponownie odkryć esencję człowieczeństwa.
Byście nie musieli z lękiem myśleć o swoich firmach i miejscach pracy.
Byście w każdych czasach mogli o sobie powiedzieć, że uniwersalne wartości etyczne są waszym drogowskazem.
Te święta symbolizujące przemianę i nowe życie niech tchną w was wiarę, że razem możemy wszystko.
Z całego serca życzymy wszystkim spokojnych świąt.